Taki właśnie skrzat, taki niski, ze specyficznym sposobem chodzenia i po prostu wiecznie uśmiechnięty.
Włodek Szomański budował w nas poczucie tego, że robimy coś bardzo ważnego, muzycznie ważnego w Polsce. Oprócz tego był po prostu dla nas jak ojciec.
Będąc w szpitalu na Ojomie, już pojawiła się takie pragnienie bycia razem ze sobą, mam na myśli zespół muzyczny.
Spirytualsi to rodzina, tak. Fajni ludzie.
Korzenie zespołu wywodzą się z 10 LO. Układ był taki, że Włodek Szomański był nauczycielem, prowadził zespoły muzyczne, tam wtedy prowadził taki zespół jazzowy Kubeł Jazz Band i drugi zespół Atramentowe Plamy, taki zespół śpiewający z minimalną sekcją. Ja tam do tego zespołu się zapisałem. To było w ramach takiego jakby kółka dodatkowego, coś takiego, wychowania muzycznego. I to były pierwsze, można powiedzieć, takie zetknięcie praktyczne z dźwiękami.
Marek jest moim druhem od początku. Wychowałem go, można powiedzieć, w muzyce i chyba trochę też jako człowieka, <laughs> jako jeszcze nauczyciel na początku.
Spotkaliśmy się z Włodkiem w Akademii Muzycznej, bo tam mieliśmy próby. No i od słowa do słowa, bo znaliśmy się do tej pory z liceum ogólnokształcącego numer 10. Okazało się, że ja zajmuję się muzyką, a Włodek szuka basa, bo akurat wtedy był jakiś taki kryzys w zespole, część osób odeszło, między innymi bas, który przez wiele lat śpiewał i Włodek zaproponował mi przesłuchanie, jako że akurat takim głosem śpiewam. Ja to potraktowałem trochę na początku jako taką propozycję, trochę może jak żart.
Ja jak go zobaczyłem, to zgłupiałem się i mówię, a co ty tu robisz? A on ty takim basem mówi, ja tutaj, prawda, śpiewam, studiuję. Ja mówię, będziesz u mnie śpiewał.
Nie od razu się Włodek zdecydował, było tak, że oczywiście zadzwonimy do pani. I kiedy wykonał ten telefon, powiedział: Marta, zapraszamy cię na próbę, żebyś zaczęła z nami pracę. No było dla mnie to coś nierealnego, że właśnie ten zespół, który praktycznie od podstawówki gdzieś tam krążył jako moi tacy no, idole wokalni, że mogę do nich dołączyć.
Nie mogę się obyć bez osoby, która ma podstawy muzyczne wyniesione ze szkoły, czytanie przede wszystkim nut głosem. To jest umiejętność podstawowa, gdyż po prostu przygotowujemy aranżacje pisane przeze mnie, często bardzo skomplikowane. Głos oczywiście, ale to jest jakby te pewne minimum, a reszta to jest przede wszystkim niezłomna wola pracy, I duża doza kultury.
Kiedy w latach 90. zaczynaliśmy jeździć za granicę, między innymi do RFN-u, do Wiesbaden, tam jeździliśmy najczęściej, w Polsce na półkach naprawdę nic nie było. Koncertowaliśmy często, a więc też i mieliśmy możliwość robienia pięknych prezentów dla swoich rodzin, przyjaciół, znajomych.
Poszliśmy na przykład do takiego marketu w Niemczech i były deski do prasowania po 10 marek. To było w naszym zasięgu finansowym i każdy sobie kupił po desce. Jak żeśmy wyszli przed ten sklep, cały zespół kilkunastoosobowy, każdy z deską, więc stwierdzono, że wyglądamy jak reprezentacja surfingowców. <laughs>
Myśmy tworzyli taką rodzinę, śmialiśmy się czasem, że po prostu we własnym towarzystwie spędzamy naprawdę więcej czasu niż w towarzystwie rodziny własnej. Nie da się ukryć, że takie wyjazdy to jest test wszelkiego rodzaju relacji. Takie wyjazdy, gdzieś po prostu spędza sobą 24 godziny w najbardziej ekstremalnych warunkach.
Mieliśmy taki wielki autobus i w tym autobusie mieszkaliśmy, bo na przykład jak jechaliśmy powiedzmy z Niemiec na Sycylię, to to jest mnóstwo godzin i czasy były troszkę inne niż teraz. Trudniej się jechało, więc na przykład gitara basowa czy gitara, pokrowiec z gitary basowej służył nam w autobusie za stół.
Próby to była niemalże świętość. Próby po prostu musiały być i nieważne, czy to był taki ustrój, czy był stan wojenny, próba musiała się odbyć. Jeśli nie dało rady spotkać się normalnie, no to żeśmy się spotykali gdzieś po cichu.
Tutaj mąż organizował próby. Było przyjemnie. Przychodzili spirytuelsi, robili sobie kawę czy herbatę sami, brali nuty, wiedzieli, gdzie leżą na półce i rozpoczynali próbę. To nie jest problem. 6 sympatycznych osób, uśmiechniętych, zaprzyjaźnionych. Ja nie brałam w tym udziału. Ja nie byłam mężowi potrzebna do tego, żeby mu pomagać.
Pierwsze próby na Grunwaldzkiej, tam w domu Włodka, gdzie po prostu pamiętałam zawsze, jak Włodziu otwierał drzwi, dzień dobry pani profesor, zapraszam, zawsze tak do mnie mówił.
Próby się odbywały w jego mieszkaniu, stąd też mieliśmy dostęp do Włodka właśnie jako domownika, który nas zawsze witał z uśmiechem na ustach.
Idźcie i Pana witajcie, a co macie, to dajcie. Wołają aniołowie, pójdźcie mili bratkowie.
Idźcie i Pana witajcie, a co macie, to dajcie. Idźcie i Pana witajcie, a co macie, to dajcie.
Oprócz swoich programów właśnie Włodek angażował nas w takie przedstawienia teatralne, gdzie wykonywaliśmy różne role też aktorskie przy okazji. Właśnie przykładem są Jasełka, gdzie oprócz śpiewania byliśmy poprzebierani za anioły i musieliśmy tam po prostu wykonywać różne ruchy. Drugim takim przykładem jest operetka Gombrowicza w Teatrze Polskim przez rok wystawiana. Więc to też takie dla nas były i doświadczenia cały czas nowe, ciągle coś, co cały czas powodowało, że no człowiek był zaskakiwany.
Włodek napisał mnóstwo muzyki, napisał ją dla nas. Myśmy nagrali mnóstwo muzyki teatralnej, nagraliśmy mnóstwo płyt, mamy fantastyczne różnego rodzaju programy, które właśnie Włodek aranżował, Włodek wybierał, dla nas to robił i my mamy po prostu co śpiewać.
I need you make you see oh, what you mean to me. Until I do, I'm hoping you will know what I mean. Michel, ma belle, sont les mots qui vont très bien ensemble, très bien ensemble. Michel, ma belle, these are words that go together well. My Michel, I love you, I love you, I love you. That's all I want to say.
Until I find a way, I will say the holy words I know. I will say the holy words I know. I will say the holy words I know that you understand.
I love you, I need you, I love you. I love you, I need you, I love you. I love you, I need you, I love you.
Za chwilę fakty zaczynamy jednak od wypadku pod Siedlcami, w którym zginął założyciel wrocławskiej grupy Spirituals Singers Band.
Obudziło mnie tylko krzyki właśnie Oli, Andrzej, uważaj! No i jak otworzyłam oczy, no to już było po wszystkim.
Kierowca busa zjechał na pobocze i doprowadził do wywrócenia pojazdu.
Ja miałam połamane żebry, potłuczone wnętrzności jakieś tam i to po prostu strasznie boli. I wtedy się nie można ruszać, nie można oddychać.
Samochód zjechał z nieokreślonej przyczyny z drogi głównej, z drogi krajowej, uderzył w barierkę, która wbiła się bezpośrednio w środek samochodu.
W momencie, kiedy naprawdę zaczęli nas opatrywać i ja już zobaczyłam i to pogotowie lotnicze, i tą straż, i te karetki, to już był taki okropny niepokój, że nie jest dobrze, że nie jest dobrze.
Przy ewakuacji poszkodowanych trzeba było używać sprzętu hydraulicznego, żeby wycinać te barierki i siedzenia i części, elementy konstrukcyjne.
Wiedzieliśmy, że najgorzej jest z Arturem i z Włodkiem. To wiedzieliśmy, bo tak naprawdę wszyscy jakby mieliśmy ten kontakt fizycznie ze sobą po wypadku, tylko oni we dwóch po prostu, no, nie do końca wiadomo było, co się dzieje.
To jest coś takiego jak jakaś klatka z filmu, w którym nie za bardzo uczestniczyłem, po prostu tylko gdzieś tam byłem widzem.
Mój aparat psychiczny raczej zmierza ku temu, żeby pewne rzeczy wyrzucić ze świadomości. I jeżeli cokolwiek powraca, to na zasadzie pewnych flashbacków, które są niezależne, które raczej by świadczyły o tym, że ten mechanizm jest mało skuteczny. A tak raczej wolałbym do tego nie powracać.
W szpitalu no, najgorsze były te chwile oczekiwania, co z Włodkiem. Nie było żadnej wiadomości na początku, nie wiedzieliśmy, co się z nim dzieje. Tylko właśnie jakieś takie sygnały, że go przetransportowano do Warszawy tym śmigłowcem. Ale nie dopuszczaliśmy w ogóle takiej myśli. Znaczy ja nie dopuszczałam takiej myśli, że najgorsze, że to w ogóle Nie było to dla mnie do pomyślenia, że to tak się ma skończyć, bo to taka była pierwsza myśl, no, że to nie tak miało być po prostu. No i właśnie potem przyszła ta wiadomość, że Włodek zmarł w wyniku obrażeń, no to wiadomo, to jest jedna wielka rozpacz. Jedna wielka rozpacz, no i pierwsza myśl, co dalej.
Do tej pory jeszcze jakby sam fakt tego, że Włodka nie ma, nie dotarło. Jak patrzę na jego czy zdjęcia, czy właśnie na jakieś wywiady, jak go widzę, to nie dociera do mnie to do tej pory, że go nie ma. Jakaś jest taka podświadomość, że nie wiem, wyjechał, ale nie, że go po prostu już nigdy nie będzie, tak? A te pierwsze odczucia to no, był płacz, był szloch niesamowity. No i takie niedowierzanie jednak mimo wszystko.
Myśmy tworzyli wszyscy razem całą rodzinę i to, że Włodka zabrakło, kiedy się już okazało, że rzeczywiście Włodzio niestety nie żyje, myśmy postanowili, a przynajmniej taka była rozmowa między nami, że zespół postara się działać dalej. Że ja mogę odpowiedzieć o sobie, bo nie wiem jak inni. Ja sobie nie wyobrażałam sytuacji, w której by zespół przestał działać, bo Włodek nie żyje. Ja nie wiem, on by chyba z tego grobu wyskoczył i nas skrzyczał, <laughs> jakby się dowiedział, że my w związku z tym, że on nie żyje, całe dzieło jego życia, nie wiem, na pastwę losu rzucimy. Nie, ja nie widziałam innej opcji.
Artur, no wiadomo, no, był bardzo ciężko poszkodowany, ale też mi się wydaje, że jakby nie widział innej opcji. Tylko to, że on wstanie i on będzie dalej funkcjonował, że przeżył. I przynajmniej ja to tak odbierałam, będąc wtedy u niego, ponieważ no, bałam się tego, jak on zareaguje po tym wypadku, czy się nie załamie, no bo wiadomo, no, zmienia się człowiekowi życie o 180 stopni. Ale w momencie, kiedy on powiedział właśnie, że Ważne, że żyje i będziemy walczyć, damy sobie radę. No to już wiedziałam, że pozbieramy się. Będziemy musieli poczekać krócej lub dłużej, ale wróci do nas i wrócimy po prostu z pełną siłą na scenę.
Zna swą buzię każde dziecko, jest okrągłe jak kółeczko. Jeśli trochę się postarasz, narysujesz portret zaraz.
Ja sobie nie wyobrażałam, że ktoś taki jak Artur nie będzie śpiewał z nami. On ma wyjątkowy głos i jest wyjątkowym człowiekiem. I to, że stracił kawałek nogi, to nie znaczy, że stracił kawał głosu. Wręcz przeciwnie. Noga się dosztukuje i Stężała śpiewa dalej.
1, 2, 3 and.
Więc się do Ciebie, Maryjo, uciekamy. A z rozwartu, Maryjo, Maryja. Wpuść nas, Maryjo, przez wrota ostrej bramy. Wpuść nas do nieba, Maryjo, Maryjo.
Tak chciałbym być tam na wschodzie i klęknąć w izdebce ciasnej, z której od wieków tak co dzień i co dzień spadają gwiazdy twe jasne. I chciałbym wziąć jedną gwiazdę, 11 dać tobie, a ja tą jedną na dobre nim zasnę, oświetlał będę swą drogę. I jeszcze prosiłbym ciebie, by reszta z gwiazd twych promieni
Ciągle świeciła na ziemi i niebie.
i świeci.
To się nie zmieni.
I jeszcze prosiłbym ciebie, by reszta z gwiazd twych promieni ciągle świeciła na ziemi i niebie.
I świeci,
To się nie zmieni.
Zawsze uśmiechnięty. Taki właśnie skrzat, taki niski, ze specyficznym sposobem chodzenia i po prostu wiecznie uśmiechnięty.
Oprócz tego był po prostu dla nas jak ojciec, a na pewno takim ojcem był dla mnie.
Dla mnie teraz jest taki okres, gdzie ja po prostu no, Włodka nie widzę, ale jestem pewien, że za chwilę się gdzieś spotkamy.
Musimy my jako zespół jakby odzyskać to wszystko, co umieściliśmy we Włodku.
Wiemy, że Włodzia mamy cały czas tutaj, bo wszyscy czujemy jego obecność. Może ktoś mówić, że nie ma jakiegoś tam życia, nie wiem, po śmierci, czy bytów po śmierci, to zależnie od tego, kto w co wierzy. My jako zespół odczuwamy obecność Włodka bardzo.
Ta muzyka sprawia i to wszystko, że nadal jest.
To było jego dziecko, on kochał ten zespół, pracował z nimi bardzo dużo. Proszę pamiętać, że zespół Spirituals Singers Band to nie jest też grupa zawodowa, która pracuje zarobkowo. Oni wszyscy mają gdzieś oprócz tego swoje zajęcia, ale kiedy trzeba, to oni je rzucają i oni są przede wszystkim dla zespołu. Dlatego, że wszyscy kochają to, co robią. Kochają muzykę, kochają ten gatunek muzyki, kochali Włodka i Włodek też kochał to wszystko, co robił. Więc jak gdyby ten cały układ, który wytworzył się, nie może spowodować innej po prostu, innej drogi, jak tylko tej, żebyśmy jeszcze ciągle korzystali z artyzmu Włodka i robili tak, jakby on powiedział, słuchajcie, jest super.